Od dłuższego czasu, jak tylko włączę YouTube'a, to ciągle mi się wyświetla Beef Wellington, Beef Wellington, Beef Wellington.
Beef Wellington. Beef Wellington.
Puff with the mushroom, the beef Wellington.
Master a beef Wellington.
A ja aktualnie nie mam żadnej wołowiny na stanie. Żadnej wołowiny, a nie tylko polędwicy, z której Beef Wellington się robi. Dlatego dzisiaj przy pomocy szynkowaru w płaszczu wodnym zrobię wieprzowinę a la Wellington. Wieprzowinę. Szynkowar ma pojemność 1,5 kg, więc zrobię wsad do tej wieprzowiny a la Wellington. Zrobię sobie szynkę z szynkowaru. No właśnie, mam trochę za dużo mięsa. Unboxing! Ten szynkowar jest o tyle nietypowy, że oprócz tego elementu, który normalnie był sprzedawany zawsze jako szynkowar, to tutaj w zestawie jeszcze jest garnek ze stali nierdzewnej i co ciekawe, on działa na indukcji, więc bardzo mnie to cieszy, bo będę mógł robić sobie tutaj na mojej płycie indukcyjnej. Garnek, który ma pojemność 4 litry, taka kryza, którą się tutaj zakłada, zostaje otwór i w ten otwór wkłada się szynkowar. Tadam! Tutaj z boku jest otwór na termometr, żeby wiedzieć, do jakiej temperatury rośnie woda, która otacza wsad w szynkowarze, a tutaj jest drugi termometr i tutaj jest drugi otwór, gdzie można sprawdzić temperaturę, jaka jest w środku batona. Niepotrzebny dodatkowy garnek, minimalna ilość wody, minimalna ilość zużytej energii do tego, żeby ogrzać ten wsad, który mamy tutaj w szynkowarze. Oczywiście szynkowar jest otoczony wodą, no nie dotyka dna tego garnka. Czyli nie ma możliwości, że ten wsad się przypali w jakiś sposób. Co prawda przepis tutaj zawarty jest na karkówkę i boczek wędzony, a ja mam szynkę i karkówkę, więc zrobię z szynki i z karkówki. Szynkę pokroję na kawałki 3 na 3 cm, a karkówkę sobie te ładniejsze części też skroję, a te wszystkie bardziej tłuste części po prostu zmielę. No i nie będę używał żadnego zabezpieczenia, czyli tutaj jest saletra potasowa. Ja nie będę z tego korzystał, bo to do niczego mi nie jest potrzebne, nie będzie to jako wędlina stosowane. To są te skrawki czystego mięsa, ładniejszego mięsa, z którego powstanie gulasz i wsad do a la Wellingtona. No to zmielę. 20 gramów, 80 gramów karkówki, zaraz będę ważył, 40 gramów boczku surowego wędzonego. Nie będzie wędzony. Dodam tylko sól i pieprz. Do Wellingtona używa się jeszcze musztardy Dijon i grzybów pieczarek zmiksowanych. Ja mam tutaj grzyby, które sam zbierałem osobiście tutaj w lesie moim obok i one są duszone i one są zapasteryzowane. Musztardę Dijon. Ale najpierw muszę przygotować mięsko. 800 gramów i 400 gramów, czyli macie razem 200. 20 gramów soli, szczypta pieprzu. To chyba będzie trochę więcej niż szczypta tego pieprzu. Ale nie będę przesadzał.
Powinienem to ubić bardzo dokładnie, tak żeby nie zostało w ogóle tam powietrza. Ciekawe, czy mi się uda. Tadam! To teraz mam nalać wody do znaczka. Tutaj jest znaczek. I lecimy z tym mięsem. Działa. Temperaturkę będziemy sobie mierzyć. Do zobaczenia za 2,5 godziny. Ej, no muszę wam pokazać, bo to fajny patent jest. Gdzie to jest odpinka? Temperatura wody ma być pomiędzy 80 a 90 stopni. No i ustawiłem sobie na jedyneczkę i tak sobie na tej jedyneczce myka cały czas, a tu jest temperatura w środku w batonie. Także pełen obcyk, przynajmniej wiadomo, co się dzieje w tym mięsie. 2,5 godzinki już minęło i mamy prawie 90 stopni. A tutaj jest prawie 80 stopni. Chociaż świnka jest pokazana na 84. To co, poczekać jeszcze, nie? Do tych 84. Mięsko jest już wystudzone po całonocnym leżakowaniu na werandzie. Tu jest galaretka na górze. Ja tą galaretkę bardzo lubię, ale ona mi się nie przyda do tej pieczeni. Ho! Jest! Udało się. Tadam! Bardzo dobre. Czyli bohatera mamy przygotowanego, bohatera dzisiejszego filmu mamy przygotowanego. Tutaj są uduszone grzyby, borowik ceglastopory razem z cebulą, a zamiast madery, która występuje w oryginalnym przepisie, użyłem domowego wina z tarniny. Cebulka. Partnerem odcinka jest Browin. Fani domowych wyrobów. Odrobina salami, musztarda Dijon, pędzel do pomalowania ciasta francuskiego, które mam ze sklepu. Nie będę go tym razem sam robił. Oj, tam jajeczko. Potrzebne mi jest samo żółtko. Białko wykorzystam do czego innego.
Bo chodzi, proszę Państwa, o to, żeby w centrum Układu Słonecznego było mięsko, które trzeba posmarować musztardą diżońską. Wokół tego ma się znajdować farsz z grzybów i z cebuli. Następna warstwa to jest jakieś tłuste mięso, w moim przypadku jest to salami. I wokół tego Układu Słonecznego jest ciasto francuskie. Ciasto francuskie zabezpiecza przed wypływem soków na zewnątrz. Wszystkie smaki zostają w środku. Świnka a la Wellington. Wygląda tak, tak się udało ją złożyć. Użyłem do tego, pomalowałem żółtkiem, użyłem różowej soli gruboziarnistej z Kłodawy. Widać, że ona jest różowa? Tym razem postanowiłem nie rzucać się na głęboką wodę i spróbować to zrobić w bezpieczny sposób. Może następnym razem takie ciasto rozwałkuję sam, kto wie. 30 minut w lodówce, a potem 200 stopni, około 10-20 minut. No i zobaczymy, jak wygląda świnka a la Wellington. O, chyba trochę za wysoka temperatura. No ale i tak wygląda pięknie. W całym domu pachnie pieczoną szynką i croissantami. 15 minut, termoobieg plus dół, 200 stopni. Następnym razem zrobię chyba ze 180 stopni, bo tutaj część tego ciasta widzę, że jest taka lekko czarnawa. No dobra, powiedzmy, że bardzo brązowa. No to teraz kilka chwil odpoczynku i zabieramy się za degustację. To spróbujmy od razu zrobić food pairing, czyli wino z tarniny, które wylądowało tutaj w farszu. Znaczy resztka wina z tarniny, która została tutaj, kuchennego wina z tarniny. No, gra muzyka. Bardzo ładnie pachnie. Oczywiście jest to wariacja na temat beef Wellington, choćby z tego względu, że tam w ogóle nie ma wołowiny, ale takie danie można zrobić z wieprzowiną, można zrobić danie jarskie, wegetariańskie, czyli ten wsad, który obłożymy grzyby, którym nasmarujemy musztardę i obłożymy ciastem francuskim, może być naprawdę dowolny. No nie będzie się nazywał Beef Wellington. Ale czy to nie wygląda ślicznie? Czy to nie wygląda bardzo ładnie na na przykład świąteczny stół? To nie musi być świąteczny Beef Wellington. Może być świąteczna świnka z szynkowaru. Fajnie zrobiona wieprzowinka. Trochę ostra, trochę słona. Kruchość ciasta francuskiego. Do tego posmak grzybów leśnych. Ostrość salami, czy posmak salami. Mimo tego, że wino jest słodkie, to food pairing uważam również za udany. Sądzę, że to danie chyba na dłużej wyląduje na moim stole. Być może z różnymi dodatkami. O, teraz jeszcze wychodzi sól, ta, którą posypałem to ciasto.
Tak jakby się jadło słonego rogalika, słonego croissanta. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Polecam serdecznie Państwu, jeżeli nie macie pomysłu, co podać na świątecznym stole. Uważam, że to danie naprawdę jest proste, nawet z ciastem kupionym w sklepie. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Let's start by correcting your tongue. Lower your finger, don't become.